Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony, jak zawsze, Mr. Fuegofy. Witam was w czwartym bodajże, w czwartym, tak, w czwartym już odcinku. A moje zamotanie wynika z krótkiej przerwy, której właśnie doświadczyliśmy. I dzisiaj zaszły pewne zmiany, przemogłem się i tak, owszem, będzie komentarz głosowy. Ale najpierw, kim zagramy? Rozkminiałem przez jakiś tam czas, kim zagrać. Z uwagi na to, że wszystkich już mam na 20 levelu, a dzisiaj taki troszeczkę inny odcinek, to zagramy sobie inżynierem i inżynierem turiańskim sabotażystą. Nowa postać z DLC, więc czemu nie? Założymy sobie na nią botniaka Cerberusa. I moce mamy rozdane w ten sposób. Dobra. 3 punkty, więc mamy 16 level, więc nam jeszcze trochę punktów dojdzie. Mam nadzieję, że sobie dobijemy 18 chociaż dzisiaj. Dobra, to by było to. Coś jeszcze miałem powiedzieć? Ekwipunek? Nie, to nieważne. Dobra. Zagrajmy sobie... Trzeba by sobie tu zagrać. Srebro, żeby nie było zbyt ciężko. Dobra. Komentarz głosowy. Przemogłem się. Proszę bardzo. Jest. Mówiłem już w poprzednim odcinku, że będzie, więc powiedziałem, no to jest. Też mi coś. Dobra. Jak to? Jak? Nie ma tak. Jeszcze raz. O, wow, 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 wow. Wow! What the fuck? O nie, coś tu mi nie gra. Gin. Wow. Wow, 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 wow. Dobra, żyjemy. Dawno nie grałem. Tak jak mówiłem, mała przerwa była i jak widzicie troszeczkę zaskodziła. Język mi się plącze. Nawet nie wiem pod jakimi... Okej. Tak, moi drodzy, jeszcze taki jeden pikuś, który będzie dzisiaj nam tutaj towarzyszył w naszym nagrywaniu. Tak, to co słyszycie. Moja klawiatura. Głośna, no i dobra. Więc trudno, trzeba coś poświęcić dla czegoś. Wow. I wyczyszczamy. Okej.
Ależ technika. Get the fuck out. No i proszę bardzo. Dlatego lubię grać srebro. <clears throat> 30 tysięcy bez... Znaczy no z minimalnym wysiłkiem. Wysiłek jest. Okej, o jak dobrze, nawet nie zauważyłem, że mamy kobry, które no może się przydadzą w ostatniej misji. Hop, dobrze. Dobra. No idę czy nie idę? Łap. No co ja sam mam tu grać? Dobra, idziemy pomóc tutaj. Kurde. Co myślicie o czymś takim? Chciałem tak po prostu przetestować taki sposób nagrywania. Po prostu przetestowalibyśmy sobie sami na prywatnym oddziale grę no, dowolnie jaką bronią. Chodzi po prostu o zrecenzowanie broni. Oj, ammo. O recenzję broni, bo jak wiadomo, niektórzy mają problemy, którą broń wziąć, więc mogliby sobie zobaczyć, co spełnia ich minimalne oczekiwania, a co nie. Też tak na teraz wpadłem od razu. Aj, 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 aj. Szkoda, że mam tak mało tych granatów. Aha, no i oczywiście zapomniałem. To nic dziwnego, że zapomniałem. Mam jeszcze dla was jedną fajną wiadomość. Będzie Far Cry. Tak. Ale nie gameplay, nie let's play. Też coś właśnie w stylu recenzji. Zrecenzować chciałem po prostu sam styl gry, jak się gra różnymi broniami, no. Jak wykonywać misje w sposób, jak to ostatnio usłyszałem, po cichu i na roja. Tak. Dwa sposoby wykonywania misji, które chciałem wam pokazać z różnymi broni. A także muszę skomentować jeszcze jedną głupotę pojawiającą się właśnie w Far Cry'u trójce, ale to już w osobnym odcinku. Dobra, wróćmy teraz do naszej gry. Widzicie, turiański sabotażysta jest mocną postacią. Z uwagi na jego działko, pomimo iż jest, no skacz, pomimo, że jest inżynierem, ma ostatnio bardzo przyjemną kombinację speli jak dla mnie. Speli, czy to można nazwać w tej grze spelami? Coś przybliżonego do speli. O, umiejętności.
O, tu jest jeszcze ammo, tak. Jak widzicie, muszę cały czas polować na granaty i to jest jedyny minus tej postaci, że są tylko dwa. Trochę to jest naprawdę denerwujące. Ale spokojnie da się grać. Ogółem postać bardzo przyjemna. Jeżeli chodzi o połączenie z Błotniakiem Cerberusa, wydaje mi się całkiem dobrą postacią. Jedyne, co może przeszkodzić, to po prostu odporność przeciwnika, tak? Głównie tu mam na myśli brutale czy bench. A reszta raczej nie powinna stanowić dla niego problemu. Oj. No gincie. O, przyjechał. Da będzie chwyt? Nie, za gruba przeszkoda jeszcze. Jeżeli zauważyłem, dobrze pamiętam, to jeszcze mi się udało nie paść w tej misji. O, kurczę. Niestety nie. Co tu idzie? Już nie idzie. Aha. Dobra, tutaj o, tam jest znowu będę. Dobra. Osobiście nie preferuję takich postaci właśnie jak inżynier, szpieg czy szturmowiec, bo są dla mnie takie troszkę... Są dobre takie jako support, ale nie są tak dobre jak żeby właśnie no, robić Wietnam innym jednostkom wrogim. I jeszcze jedna rzecz, która mi się nie podoba w tej postaci, to oczywiście... A nie, no to już mówiłem o granatach. O granatach, tak? Mówiłem o granatach. To jest minus i oczywiście sabotaż. Nie wiem, czy jest taki bardzo tutaj potrzebny, czy nie, ale no, jak widzicie, nie użyłem go często. W sumie chyba mam go źle rozwiniętego. No. Tak, sabotaż to jest moim zdaniem po prostu rzecz bezużyteczna tutaj. Ewentualnie jest dobra tylko wtedy, kiedy gramy na przeciwników typu gety. Ale jak widzicie, ja gram na randomowych przeciwnikach, więc to jest troszeczkę obojętne. Znaczy, trudno jest przewidzieć, czy będę mieć właśnie gety, czy coś innego. No i z tego powodu wychodzi zamieszanie malutkie, tak?
Bo połowy spelli mogę... Sorry, umiejętności nie użyłem podczas meczu. Są w ogóle bezużyteczne jak dla mnie na przykład teraz. No, ewentualnie na ducha czy Atlasa mogą być przydatne, ale reszta? Wow! Wait a second. A, to już mam różdżki, dobrze. <clears throat> Nie poświęcałem chyba jeszcze oddzielnego odcinka na zrecenzowanie Błotniaka Cerberusa. O ile dobrze pamiętam, więc zrobimy to teraz. Celność super. Szybkostrzelność super. Ale Fuegofy zawsze się do czegoś przyczepi. A ja się tym razem przyczepię do... Chociaż nie. Jeżeli chodzi o Błotniaka Cerberusa, to się nie ma do czego przyczepić. Dla mnie jest bardzo dobrą bronią. Nic dodać, nic ująć. No, nie no, w sumie nie mogę wymagać, żebym miał więcej naboi w... O, no. O nim właśnie mówię. Auć. Coś jest pod broń strzelanie. No i proszę bardzo. Zarąbisty damage. Wiele broni tego nie ma. I chwyt. Jest! Dobra. Odznaczenie super. Damage, szybkostrzelność. No tylko ta pojemność magazynka jest taka troszeczkę mała. Jak widzicie, po każdej serii, nawet tej nietrafionej, jak jeżeli zużyję tylko kilka naboi, od razu przeładowywuję odruchowo. Nie wiem, czy to dobry nawyk, czy nie. Ale najgorsze, co mi się wydaje w tym, że po prostu muszę latać tutaj z powrotem do skrzyneczek, tak? Chociaż jest to w sumie usprawiedliwione przez granaty, bo i tak muszę trochę latać, i tak muszę tak latać. Uj. Pudło. Dobra, to jest ósme. O, ale to szybko leci. Dawno nie grałem i poświęciłem się magitce. I w sumie teraz jak wszedłem, to od razu odruchy z Far Cry'a. Wow, co tak blisko jest, co się dzieje? Ale nie, da się grać. O nie, tylko nie tu. Dobra, padnę. Nie, nie padnę, nie padnę. Nie, padnę, dobra, padnę. Wow, jeszcze w tym meczu ani razu nie padłem. Geniusz. Kurde, nie lubię. O, super. Sorry za ten dźwięk. Nie żyję.
No dobra. Jeżeli zauważyliście jeszcze taką pewną anomalię, dla niektórych anomalię, dla mnie to jest norma. Niektórzy noszą po dwie bronie. Jedną szybkostrzelną, drugą wolną strzelną. Czy to jest takie do końca dobre? No zastanówmy się chwilę. Ja mam motykę, która jest całkiem szybkostrzelna i ona, no jak widzicie, ściąga takich przykładowych szturmowców na pół magazynka, coś koło tego. Więc teraz takie pytanie, jak to jest możliwe grać, po co jest ta broń wolna wtedy, tak? Ja nie widzę jakiejś przyczyny. Nie ma sensu jej wtedy używania, tak? Więc po co im zabierać prędkość ładowania się mocy? Chyba że mówimy tutaj o postaci, które no, moc mają nie za dobrą. Fajny styl. Nie za dobrą. Tak jak, nie wiem, żołnierz. Żołnierz, tak, żołnierze mają chyba wolną ładowanie. Co za krzyk. Tak, żołnierze mają wolną prędkość ładowania się mocy. Więc dla żołnierzy, owszem, może być to całkiem przydatne. Ale w innych przypadkach, no tak jak mówię, szturmowiec potrzebuje, szpieg potrzebuje ładowania się mocy. To takie zależności, no, psują co po niektórym grę. Wow! Okej, na cały mecz, tak, to już jest 10. fala, na cały mecz padłem jedynie raz, więc chyba całkiem dobry wynik. I jestem więcej niż pewien, że było mnie bardziej słychać niż... Na odwrót, że było bardziej słychać moją klawiaturę niż mnie samego. I nic... O, dzięki. I nic z tym faktem nie mogę niestety zrobić. Łap! Dobra, ty żyjesz. Dobra, zabiłem więcej... Wow, ładny headshot. Oops, guys, I've got problem. No, przejmuj mi to. Pewnie. Dobra. Ładujemy. Wsteczny. Dobra, żyjemy. Kolejny, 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 mój, mój, mój. Dobra. Aha. Żeby teraz tylko nikt nie padł. Dwa atlasy. Dwa atlasy prosto, ale reszta kijowo. Dobra, już ostatni. O, nie, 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 nie. No przejmuj. Idzie ten duch? Nie, nie idzie ten duch. No helpnijcie go, bo on sobie... A po co ty tu stoisz? Ech. Mogę mu pomóc.
No, geniusze, geniusze, nie pomogli mi. Dlaczego? Nie wiem. Dobra, jak tam z tymi atlasami się trzymamy? Czy trzeba użyć kobry? Fuck! Co za chujstwo. O, nie. Aha, nie mam pakietów, nie mam. Dlaczego nie zrobiłem? Nie wiem. Dobra. Co tutaj jest? Nie wiem, już tego nie ma. Wow. Zlagowało mnie troszkę. Poczekamy sobie na granaciki. Doczekam się. Ok. Fastem, fastem. Juppie. O Jezu, ale mam lagi, słyszycie? Znaczy, nie, powinniście słyszeć. Właśnie mi zlagowało dźwięk. O nie, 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 finisher. Rzuć ty mnie tą tarczę. Oj, ale lagi, ale lagi. Cholera. Trzeba ciekać po mapie. O, ale się wciekałem, dobra. No, dobry w sumie team mam. To ludzi, tak jak już mówiłem, trzeba mieć szczęście. Jak widać, w tym meczu się to szczęście troszeczkę do nas przykleiło. Ups. Coś mi tu plecy robiło. No wyjdź. No dobra, to ja do ciebie podejdę. Piernicze, Jezus, ja to zawsze tak mam. Największe gówno na dobra. Oj. Dobra. Atlas poszedł. Został się tutaj duszek bodajże. Tak. Wciął. Dobra, wszyscy są? I guess yes. O, shit! Podnieś tam je. 3, 2, 1. Fuck! Jest, pełen ratunek. Dobrze. 30 tysiączków, 17 minut. O, mogło być w sumie lepiej. No i tak, pierwszy odcinek z komentarzem głosowym. I oczywiście moje wrażenie jest takie, że mam w chuj głośną klawiaturę. Okej. Ile mamy kasy? 34. No ile? Tak? 18, 18, 18. Nie. Dobra, 17 level. Kontynuuj. Wyjdźmy z poczekalni.
Inno sekundo, ogarniemy sobie to wszystko. O, come on. Rozwińmy sobie najpierw moce. Co my tutaj mamy? Wieżyczkę mamy na full. Sabotaż granat teraz sobie weźmy. O! Weźmiemy sobie liczbę granatów. I już nam sobie nic nie weźmiemy. Dobra, tutaj Legion Amigerów. Zwiększa premię do obrażeń broni, zwiększa premię do stabilności, zwiększa premię do siły obrażeń. Czy ja mam takie ten... Nie, weźmiemy sobie tutaj, polecimy. Dobra. Tym sposobem mamy wszystkie punkty. W sklepie 44 tysiączki. Kupimy sobie dwa pakiety weterana i z pakiecików dostaniemy zapewne jakiś szajs. Znając życie. Okej, z pakieciku pakiet przetrwania, wyrzutnie kobra, wzmacniacz do pistoletu, amunicja szturmowa i siekacz dwójeczka. No fajnie. Może nie taki shit. A w drugim dostaniemy... W drugim mamy mediżele, przetrwania, amunicja wybuchowa. O, to fajnie. I feston. No dobra. Feston na czwórce? Nawet nieźle. Nawet nie wiedziałem, że też aż na takim poziomie go mam rozwiniętego. Co będziemy robić w przyszłym odcinku, to się znowu muszę zastanowić. Nie wiem, może spróbuję się nauczyć grać worczym strażnikiem, bo dropnął mi, ja jeszcze nie próbowałem. Tą dziwną kulką. Nie wiem, czy grać, czy nie grać. A krogański wataszka tak mnie korci, żeby sobie nim zagrać, ale nie wiem sam, nie wiem sam. Na worcza w sumie też mam chęci, ale to pomyślimy już w przyszłym odcinku. Teraz ja się z wami żegnam. Wy sobie komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze. A to już było. No róbcie sobie co tam chcecie. W każdym bądź razie oglądajcie wszystko, co jest moje. Oglądajcie, to jest najważniejsze. Oglądajcie, po prostu oglądajcie, oglądajcie, oglądajcie. No i subskrybujcie, to jest druga ważna rzecz. Dobra, no to tyle by było na tyle. Dobra, ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia już w którym to będzie w piątym odcinku, więc na razie.